Ludzkie serce. Proszę Państwa, jeszcze kilka słów w związku z programem, który właśnie obejrzeliśmy. Pośród tekstów literackich tam przedstawionych słuchali Państwo fragmentów dzieł Dantego, Szekspira, Pascala, Goethego. Przedstawiliśmy również cytaty z poezji Mieczysława Jastruna i Anny Kamieńskiej oraz z pracy profesora Włodzimierza Sedlaka. Proszę Państwa, pierwszy dzień Nowego Roku to także pierwszy dzień karnawału. W naszym dzisiejszym programie niewiele było muzyki, niewiele było muzyki rozrywkowej. Proponuję Państwu zatem teraz kilka minut z piosenką włoską.
Buonanotte a tutti voi, non vi disturberò. I giornali consumati sparsi sul comò. Nei vostri sogni complicati siete immersi già. Tra poco il suono della sveglia vi sorprenderà. Le lenzuola.